Z okazji uroczystości nadania sztandaru OSP Lubieszewo
Druhy i druhowie, w dniu dzisiejszym obchodzimy wielkie święto braci strażackiej Lubieszewa. W roku jubileuszu 65-lecia OSP otrzymujemy sztandar ufundowany przez społeczeństwo. Jest symbolem uznania, poszanowania i godności strażaka. Będziemy jego strzec i zobowiązujemy się do poszanowania, tak jak w słowach modlitwy hymnu. Swe powołanie pełnić chcę i wszystko z siebie dać sąsiadów, bliskich w biedzie strzec i o ich mienie dbać. Chciałbym powitać wszystkich gości. Pana burmistrza Nowego Dworu Gdańskiego, pana Jacka Michalskiego i jednocześnie podziękować za przewodniczenie w Społecznym Komitecie Fundacji Sztandaru.
Nadaję sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubieszewie, gmina Nowy Dwór Gdański, jako symbol ofiarnego działania w ochronie przeciwpożarowej na rzecz ratowania życia, zdrowia i mienia. Podpisano prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Stanisław Kochanowski.
Teraz proszę prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubieszewie druha Grzegorza Czerwika o przejęcie sztandaru.
Prezentacja sztandaru przez Społeczny Komitet Fundacji Sztandaru. Sztandar już został przekazany na ręce prezesa, następnie pocztu sztandarowego. Następuje złożenie przyrzeczenia. Za chwilę nastąpi prezentacja sztandaru wśród pododdziałów.
Nazywam się Czerwik Grzegorz, jestem prezesem OSP Lubieszewo od roku 2011. Uroczystość ta zbiegła się z okrągłą rocznicą obchodów 65. rocznicy powstania, udokumentowanego powstania tutaj OSP. Uroczystość tą połączyliśmy z wręczeniem sztandaru oraz z festynem, który zorganizowali na cześć tych obchodów, aby społeczność wiejska tutaj nasza, okoliczna, mogła zauważyć, że my też również umiemy się bawić, umiemy organizować. Także dzisiejszy dzień jest to takim, jest takim dniem dla, myślę, wszystkich moich strażaków. 65 lat działalności tutaj społeczeństwo wsi no jakoś działało bardzo prężnie, ale nikt nie pomyślał o tym, żeby to uwieńczyć jakby wcześniej tym sztandarem, gdzie dzisiaj naprawdę jestem dumny z tego, że jest ten sztandar. Ta cała ceremonia, która odbyła się, była bardzo piękna, bo przy pomocy orkiestry tutaj z Nowego Stawu, przy pomocy naszego druha w kościele jeszcze też grającego, było no to no bardzo, bardzo mocne przeżycie. Myślę, że nie tylko dla mnie, ale i dla wszystkich gości, których zaprosiliśmy tutaj, władze gminne, władze samorządowe, ościenne jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych, policję, PSP. Także uroczystość ta nabrała takiego kształtu, takiego jakby święta w naszej miejscowości.
Druh Henryk Kaleńczuk, długoletni prezes. Druh Rokita Jan, druh Chomacki Alfred, druh Zbigniew Olszewski, druh Forma Zygmunt. Wymienionych proszę o wystąpienie.
Jeszcze raz gratuluję. Również gratuluję panu.
Gratulujemy i życzymy dużo zdrowia.
Zdrówka.
Druhowie odpowiednio naśladują druha Zygmunta i przez to im się powodzi. Jeszcze raz pana Jacka Michalskiego, burmistrza Nowego Dworu Gdańskiego, przewodniczącego Społecznego Komitetu Fundacji Sztandaru, a prezesa proszę o wręczanie.
Prosimy, panie Zygmuncie. Wszystkie w tym kierunku.
Pani Elżbieta Gry...
Trudno przecenić znaczenie trudu strażaków ochotników. Chronią nas przed ogniem, przed wodą, są z nami w trudnych chwilach, chwilach próby. Dzisiaj mamy wielki dzień dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubieszewie. Sztandar to wielki zaszczyt, ale to także ogromne zobowiązanie. Na tym sztandarze są dwie daty, 1950-2015. To 65 lat pasji, poświęcenia, ciężkiej pracy wielu pokoleń strażaków z Lubieszewa. To wielka odpowiedzialność i wielki honor. Pamiętajcie o tym, żeby szanować sztandar, żeby szanować 65 lat poświęcenia i ciężkiej pracy.
Ja myślę, że ta wieś dzięki strażakom, dzięki mieszkańcom będzie coraz piękniejsza. Dzisiaj Państwo widzicie, myśmy od rana pracowali, żeby Państwa ugościć. Ja jako sołtys tej wsi chciałam serdecznie gratulować tego sztandaru, tej figurki i tego święta. Moja taka prośba, jest pracy jeszcze dużo, także Panie Grzegorzu, myślę, że i ksiądz, wszyscy od jutra, od poniedziałku rękawy zawijamy. Czeka nas tutaj położenie polbruku, nie zdążyliśmy dzisiaj, ale w poniedziałek zrobimy. Jeszcze raz gratuluję. Dziękuję.
No, żeby nie święto, to Danusia by nas zaprzęgła i dzisiaj, ale to trudno.
Jarek, powiedz, że w poniedziałek jest szewski.
A, w poniedziałek jest szewski, a Grzegorz jest szewcem.
Z okazji uroczystości nadania sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubieszewie proszę przyjąć najserdeczniejsze gratulacje i życzenia. Fakt nadania sztandaru jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubieszewie jest uhonorowaniem zasług poniesionych w zaszczytnej służbie na rzecz poprawy stanu bezpieczeństwa i ochrony przeciwpożarowej na terenie powiatu oraz działań związanych z ratowaniem życia, zdrowia i mienia jego mieszkańców. Za sprawą waszej ciężkiej, odpowiedzialnej i sumiennej pracy Straż Pożarna cieszy się niesłabnącym uznaniem i ogromnym szacunkiem wśród mieszkańców naszego powiatu.
Panie Burmistrzu, Pani Sołtys, Księże Proboszczu, Panie Prezesie, Panie i Panowie, szanowne Panie i Panowie Ochotnicy Strażacy. W imieniu Komendanta Powiatowego Policji w Nowym Dworze Gdańskim, w imieniu wszystkich policjantów i pracowników policji chciałbym złożyć serdeczne gratulacje z okazji nadania sztandaru. Jak już podczas mszy świętej było powiedziane, że sztandar to wyraz najwyższych wartości moralnych i patriotycznych.
Ale to również nie tylko zaszczyt, ale i obowiązek.
A dzisiaj przekazujemy go tutaj dla naszych kolegów, aby ich trochę wzmocnić i aby tak dalej do przodu.
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Druh wiceprezes Teofil Olbrycht, proszę bardzo.
Ja chciałem w imieniu prezesa zarządu powiatowego, druha Stanisława Bobrowicza, serdecznie pogratulować strażakom z jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Lubiszewie i społeczności wsi Lubiszewo za ufundowanie tak wspaniałego sztandaru.
Już teraz jako jednostka ze sztandarem wszystkie te zapewnienia, o którym jest mowa przy wręczaniu sztandaru. I <clears throat> trudno mi może tak w dwóch słowach coś więcej powiedzieć, także dziękuję bardzo.
TV Regionalna 24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.